Pod koniec lat 90. w Krakowie, w jednym z hoteli przy ulicy Dietla, doszło do serii niewyjaśnionych zdarzeń, które do dziś budzą grozę wśród byłych pracowników. Hotel istniał od lat 60. i miał opinię solidnego, choć nieco staroświeckiego miejsca. Wszystko zmieniło się, gdy do użytku przywrócono dawno nieużywany pokój numer 313. Pokój ten był zamknięty od lat po samobójstwie młodej kobiety, która według legendy powiesiła się na żyrandolu po kłótni z narzeczonym. Obsługa twierdziła, że od tamtej pory miejsce ciągnie złą energią. Jednak nowy właściciel uznał, że to tylko przesądy. Odnowił wnętrze i włączył pokój do rezerwacji. Pierwszego tygodnia gość z Niemiec opuścił hotel w środku nocy, zostawiając w recepcji notatkę. Coś tam jest. Nie śpię od 2 dni. Nie wracam. Jego pokój? 313. Niedługo potem młoda para z Wieliczki została znaleziona nieprzytomna. Ona z podrapaną szyją, on w stanie skrajnego szoku, powtarzający tylko: to nie ona, to coś przyszło z lustra. W ciągu pół roku aż 5 osób zrezygnowało z pracy po nocnych zmianach na piętrze, gdzie znajdował się 313. Pokojówki zaczęły odmawiać sprzątania tam, twierdząc, że słyszą szepty zza ścian i widzą postać kobiety w lustrze. Co ciekawe, żyrandol, ten sam, na którym powiesiła się pierwsza ofiara, co noc huśtał się lekko, mimo braku przeciągów. Punktem kulminacyjnym było nagranie z kamery przemysłowej z 15 listopada 1999 roku. Ochroniarz zauważył na monitorze, że drzwi do pokoju 313 otwierają się same o 3:13 w nocy. Z wnętrza wysuwa się cień przypominający kobietę w sukni z lat 60. Porusza się w stronę windy, która zjeżdża na parter, choć nikt jej nie wzywał. Po tej nocy ochroniarz zniknął. Jego samochód stał zaparkowany przed hotelem jeszcze przez tydzień. Policja nigdy nie odnalazła śladów jego obecności poza budynkiem. Pokój 313 został ponownie zamknięty. Hotel działa do dziś, ale pracownicy nadal ostrzegają, by nigdy nie stawać przed drzwiami o 3:00 w nocy. Lokalni twierdzą, że jeśli się przystanie, słychać szepty zza drewna, a w lustrze odbija się nie to, co powinno.